Dzień dobry, szybki filmik taki do sprzedania. Dzisiaj Renault Espace. Espace, to już tam każdemu Espace, <laughs> jak to woli. Wiem, że Espace raczej się tak mówi. Z silnikiem 2.0 Dci 150 koni, tym dobrym, najlepszym chyba dieslem ostatnich lat. Bym tak powiedział, ja sam jeżdżę samochodem z takim motorem, tylko jest to w moim przypadku Koleos. Tutaj jest to Espaska z tym motorem, z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, z przebiegiem 230 bodajże tam 8. Nie, przepraszam, 246 tysięcy kilometrów ma przebiegu. W całkiem dobrej takiej wersji wyposażenia z dwustrefową klimatyzacją, 4 elektryczne szyby, elektryczne lusterka, podgrzewane, audio sterowane tutaj z kierownicy. Dwie karty samochód ma do odpalania. Na zewnątrz co tam mamy? Piękne opony całoroczne, nówki praktycznie można powiedzieć. Samochód taki no naprawdę niezmęczony, bardzo ładnie chodzi, bardzo ładnie przyspiesza. Technicznie tu jest świetny. Był jeden mankament, kiedy go kupowałem, bo on był sprowadzony, zanim przeszedł przegląd, przeszedł z tym przegląd, ponieważ mimo że się wyświetla tak jakby taka awaria hamulca elektrycznego, ja go wymieniłem, natomiast komputer akurat odmówił mu posłuszeństwa i nie mogę go zaadaptować do końca. Zaciąga się automatycznie, puścić go trzeba ręcznie i cały czas wyświetla ten komunikat o awarii. Postaram się ten komputer swój naprawić i to zrobić, ewentualnie do kogoś wstawić, chociaż terminy są straszne, ale jeżeli no nie, to i tak ta cena nie będzie duża za ten samochód, więc jakby no to nie jest jak taki mankament. No, samochód ten elektryczny ręczny ma i on działa, tylko jest po prostu nieskonfigurowany, bo ten wcześniejszy był faktycznie uszkodzony. Ja założyłem drugi. No tyle, że no, nie można, nie, nadal ten komunikat, tak jak Państwo zaraz zresztą zobaczą, odpalimy sobie go, nadal ten komunikat no, nie ginie, jakby jest ten serwis i usterka hamulców. To jest zresztą po polsku, wszystko wyświetla, ale to jest tylko ten automatyczny ręczny, o to chodzi. On teraz jest zaciągnięty, no i trzeba go ręcznie puścić, żeby jechać. A powiedzmy, jak go wyłączymy, samochód teraz wyłączymy, on się automatycznie zaciąga normalnie, tak jak powinien. No ale nie mogę skonfigurować, nie mając tego komputera po prostu. Dobra, odpalamy go jeszcze raz, żeby sobie tam już wszystko resztę obejrzeć. Wnętrze oglądamy szybciutko. Wnętrze oglądamy szybciutko i tak wyglądają fotele tutaj wewnątrz.
Lecimy dalej. Zaraz tutaj tylne pokażemy. Jest 5 foteli, auto jest 7-osobowe, ale dwóch foteli nie mam. No jeżeli trzeba będzie sobie dokupić, no to po prostu dokupić i tyle. Te ceny <laughs> foteli są jakieś takie odszczepione od rzeczywistości, bym powiedział tak. Ale jest zarejestrowany jako 7-osobowy, więc problemu nie ma. Klimatyzacja działa, pięknie działa. Tutaj pokazuję. Silniczek pięknie chodzi, tak samo no głośniej będę mówił, bo to dieselek jednak. I jeszcze wiatrak chodzi od klimatyzacji. Suchuteńki, pięknie pracuje, ja ten silnik znam, więc jestem spokojny o to, że to auto tutaj było serwisowane jak się należy. Łańcuch rozrządu, dożywotni, wymienić olej i jeździć, po prostu się cieszyć. Tylko tyle zostaje. Na zewnątrz go tam sobie zerkniemy. Z każdej strony, żeby nie było. Nie wiem, może sobie jeszcze podejdziemy i ze strony pasażera, jak zwykle. Wszystkie te fotele, żeby było widać, bo, że tak powiem ładnie tutaj. No mnóstwo schowków, jak to w takim rodzinnym aucie też jest. Stoliczki, roletki, podobnie jak w tych Citroenach moich ulubionych Picasso. Olbrzymi bagażnik lub ewentualnie właśnie kolejne dwa miejsca sobie można zrobić lub taki potężny, przepotężny bagażnik sobie zostawić. I tyle. No i tak to się autko prezentuje. Nie wiem, może jeszcze stąd, z tej perspektywy. Pokażę może te opony, bo to naprawdę jest chyba 21 czy drugi rok. Nic całoroczne, nic w ogóle praktycznie jeszcze nie ma zużycia tych opon, więc to są tak jak nowe. Pięknie ten samochód na tych oponach jeździ. Ja zapraszam Państwa do mnie, żebyście sobie auto obejrzeli na żywo, przejechali się, no bo tylko wtedy może się tak naprawdę spodobać. Cena nie będzie jakaś wygórowana, moim zdaniem przynajmniej za to auto, więc zachęcam, zapraszam. Grama rdzy, jeszcze dodam, samochód nie ma. Wszystko jest pięknie, nie ma rdzawych punktów, jest ślicznie, naprawdę. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam.